Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z trzeciej ery Divide and Conquer i oczywiście z naszych elfów z Mrocznej Puszczy, którzy teraz będą walczyć z orkami. Mają lekką przewagę liczebną, ale my ich rozgromimy w pył.
Send them back to their underworld.
Legolas da radę. Wierzę w niego. Cóż za piękne miasto. Co za piękne miasto, to chyba Rivendell. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy, jak nasza walka pójdzie.
Units, await my orders.
Dum, dum, dum. Tak, mamy.
General's bodyguard.
Zaatakowaliśmy ich w nocy.
Assemble the men.
Kto tu z przodu stoi? Nie pozwalam wam używać ognia.
General's bodyguard. Stand and fight, men.
Tak, tak.
Stand and fight, men.
Dobrze, oni tak. I...
Heavy infantry.
Dobra.
Assemble the men.
Wow, ale się na górce ustawili. Znowu jesteśmy w dupie. Idźcie tam. I znowu, kurde, mam problem z myszką. No fuck! Idźcie. Tak, żeby trochę mieć przewagę. Czy ja tam widziałem jeźdźców? Cholera. To są chyba jeźdźcy wargów. Fuck. Trzeba będzie ich łukami potraktować. Hinedaur. Hinedaur. Co jest? Dawać. A kij z nimi, chłopaki. Zrobimy taki mały myk, że...
General's bodyguard.
Tak. Tak. Kto wam pozwolił strzelać z ognistych strzał? Ja bym chciał w tych, o tak. Dawać. We w nich strzelać. Dobra, trochę za duży chaos się robi. Wystrzelać tu. Od boku. Was pociągniemy tutaj. Dobrze. Świetnie im idzie. Dobra, załamani psychicznie i fizycznie. Was też tu przesuniemy. Was jeszcze bardziej. W tych postrzelajcie, bo uciekają. Wy teraz postrzelajcie se tam. Raczej w tych, o. Pięknie. Tylko jeszcze gdyby poumierali. Ale ci od tyłu ich zaatakują, więc... Ci radzą sobie wręcz wyśmienicie. Wy z tyłu tutaj zacznijcie trochę robić szumu.
The enemy are badly bloodied.
O, generał padł. Kapitan Ilkrun. Dobra. Oni niech se nawet uciekają. Mam to tak naprawdę gdzieś. Niech se uciekają wszyscy. Bylebym wygrał.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Uuu, ała. W tych tutaj postrzelajcie, bo oni mają... Nie, no dobra, możecie sobie postrzelać. Jak już bardzo się upieracie, to... Trochę ich tu powybijaliście, bardzo pięknie, teraz tych. Wy se biegnijcie za nimi. Dobra, tu. Hop. O, panowie, panowie. Oni se za nimi biegną, na luzie. I zaraz tu przyleci... O, właśnie. O tym była mowa. Że nagle zmniejsza im się populacja. <laughs> Dobrze, pięknie. Tych rozwaliliśmy. Tam se uciekają, co prawda, i mógłbym za nimi podążyć, ale mi się nie chce.
The enemy army flees the field. Pursue and this is a clear victory.
And. Nie będę ich ganiał po lesie. Thorin Oakenshield about his quest. Thorin, czemu musiałeś zginąć? I czemu nie macie w tej grze? Kurde, musiałeś, chłopie, zginąć? Musiałeś? Oh. Musiał się wykopyrtnąć.
We protect the elven lands. Sire. By the light of Elbereth! Sire. Assail them!
Jeszcze możemy w sumie jedną rundkę poczekać. Tu się zaprzyjaźniliśmy z Beo, że coś tam. Tutaj mamy jakieś takie bardzo podobne do naszych, więc my to nawet chyba przejmiemy.
Come, my brothers.
<laughs> To są orkowie z Misty Mountains, więc... Tak, Misty Mountains czy Gundabadu? Nie wiem. Chyba, nie wiem. Ale sobie z nimi damy radę. Na luzie.
No dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. Legolas już się popisał skillem łuczniczym.
Take it for the elves. Destroy it!
Might and Siege.
Keep them off balance!
Shadow of Mordor, coś tam.
Sire!
A gdybym ja ich połączył w jedną?
Scout the area.
Jest.
Reinforcements!
No i teraz razem zaatakujemy, a co?
Engage!
Ups, jesteś taki udupiony gościu. 5 do 1.
Evil must not be allowed to triumph this day!
Dostaniemy kolejną wioskę. O tak, o tak. Kolejna wioska za free. Chyba że stawiam opór. To wtedy nie będzie aż tak za free, bo stracimy trochę żołnierzy. Ale i tak ich rozwalimy wszystkich. Wow. Wow, ale dupna wioska. Znowu dałem się namówić na atak na jakąś głupią wioskę. Was tak. Bez tego. Okej, i was w to. Po prostu idźcie tam. Ale powoli. O, i wy też podejdźcie. Tu wyłączone, tu. I wy też Without Flames. Przyspieszmy waszą podróż. Gdzie jest nasz Thranduil? My chyba go jeszcze nie widzieliśmy. Ale wygląda głupio. Przynajmniej Legolas wygląda normalnie, ale zdjęcie ma fajne. Takie już z filmu. Dawać. Łuczniczy, jeżeli moglibyście przywitać panów, a wy se możecie już iść.
Wow, ale eskapada leci. Powybijamy ich trochę w środku już. Oni jeszcze tak stoją w tej kupie, więc w sumie to tu będzie taka shish kebab. Wszyscy nadziani na strzały. My ich po prostu dziurawimy. Po prostu. Ała.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Jeszcze ci łucznicy, zamiast strzelać tutaj, raczej ci źli, to oni se biegają.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Już połowa. O Boże. To nie mogło być lepsze. Wy aż stąd strzelacie. Jaki skill? Ja bym już się poddał. <laughs> Jakby mi tak dziurawili już w armię. Pod nogi, kłody pod nogi, strzały w brzuch. O ty! O wy chuj. Niedobre. U, a, u. No poddajcie się. Ich już nie ma dużo tu. Stoi ich tu tylu, że... Wow, aż jedna strzała we mnie poleciała. Dobra, strzelać teraz tam z powrotem. Wracamy do strzelania w to miejsce. O. Ale taka mgła jeszcze jakby jest. Chłopaki, wy już nie żyjecie. Moi pięknie tu walczą. Tu chyba generał stoi, tak mi się wydaje.
Albo on jest w tej drużynie pierwszej, która O! Ostatni! Tak, rzuć tą dzidą, może kogoś trafisz. Tak też myślałem. Postrzelajcie teraz tamtych. Uuu. Ej, to nie fair. O! I właśnie rozwaliliśmy im generała.
Behold how our cowardly foe runs. It's time to press the attack.
Gashur!
Be awed by the victory we have won here today.
Już. 7 procent, 7% aż. Straciliśmy żołnierzy. Nie jest to duża strata. 40 w sumie. Zabili nam 42, a czemu tylko 40 straciliśmy? Nieważne. Zobaczymy, co nam to miasto zaoferuje. Wow, aż dwóch.
Our lands will be safe once more. Enter it.
Occupy
Set up an ambush.
King Thranduil. To jakiś tu Hall. Ale w sumie ja nie wiem, czy ja chcę zabierać to krasno. Chyba że ja się na to rzucę. I potem im to oddam. Dobry plan? To jest Gundabad. O, to tu jest Gundabad. To w takim razie co jest tu? Goblin Town. To jest Rivendell, nie? Tak. Imladris, tak. To jest Angmar, tak. Carn Dûm, tak. Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze.
Yes, my lord.
Teraz tylko musimy jakoś tak... Poszerzyliśmy te swoje trochę granice na północ. Nie wiem, co za bardzo teraz zrobić. Jeżeli tak... Jak to jest? Tu jest jakaś coś tam. Mamy tego Belaku, coś tam. Ja bym to najchętniej... Co to jest tak w ogóle? Shadow of Mirkwood, Orcs of the... I właśnie my się stąd wycofamy. Właśnie to zrobię zaraz.
Nic tu nie mogę konstruować, a nic. What? To po co ja to przejmowałem? Dobra, zostawimy tu tylko jeden oddział. Tak.
For the light! Yes, my lord. By the Follow me.
Was. Was bierzemy.
Elven warriors!
Bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Yes, my lord.
I tylko oni se tu zostaną.
For the light!
A my skierujemy się tu. To jest kolejna jakaś wioska
Elves, we must give up the road. We will need that one.
nieprzyjaciela, więc jak nawet stracę tą wioskę, to nie będę płakał za nią. Co to jest?
There are many differences our people should resolve. I will speak your horrid tongue, if I must.
Nie. Nie mamy dużo tych wiosek, ale zaraz, raczej nie zaraz, spróbujemy tą przejąć. Potem widzę, że tutaj... Ale to jest tych ludzi z nad jeziora, więc my, raczej z ludzi z nad Anduiny, więc my nie będziemy im tam włazić z butami. To jeszcze jest tu mnóstwo tych, w sumie całą Mroczną Puszczę jak zdobędę, to będę szczęśliwy. Łącznie z Dol Guldur, które jest tu. Tu jest parę wiosek w środku, więc tu jest jedna wioseczka do zdobycia i to, a to spróbujemy wykupić od nich. Więc easy bro, damy radę. Dajemy dalej i dalej i dalej. Oła. Dominion of Isengard. O, jakaś widzę tutaj grupka nieprzyjaciela stoi obok nas i zaraz ją zabijemy, wypatroszymy, urwiemy głowy i tak dalej. Alasiel. A, żeń się. A za co? A, nieważne. Dobrze.
I'm gonna stick you!
Wow, armia, że nie wiem, chłopaki.
Have a taste of my blade! Sire, take it for the elves.
Giniesz.
We must defend these lands.
Wiesz, że ty nie żyjesz.
Follow me.
Engage!
15 do 2, chłopie.
Put an end to this evil.
Ja muszę cię zabić, dlatego, żebyś nie zrobił niczego głupiego, no. O, Lindon, tam gdzie nasi krasnoludowie. Te trzy wieże stojące.
W odcinku z krasnoludami była jedna walka, a tutaj za to nadrabiam za wszystkie. Wow, ale ciemno jak w dupie znowu. Tak, tak. Wyłącz to. To. Do ataku. Jeszcze tobie wyłączę i tobie. A wy iść i strzelać. Kto mi tu strzela z płonących? Ale już ich poparzyli trochę. <laughs> Pięknie. Już ich szatkujemy. Już 6% stracili. A nawet ich trochę podsunę, żeby... Tak. No dawać, trochę szybciej. I strzelać teraz. Teraz to możecie se strzelać do woli. Będziecie mieli tyle. Patrzcie. Ała. Prosto w twarz. Uuu. Po prostu rzeźnia. Rzeźnia jak nie wiem co. Oni nawet nie dobiegają do nich i... Wy w tych strzelać bardziej, nie? O, w tych strzelajcie. No w tych strzelać, a wy do ataku w tych.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Już połowa. Ja. Dobrze. Wy w tych postrzelajcie, bo oni tu
If we continue like this, we will smash the enemy.
se biegają. Dawać. I tak nie macie szans. Poddajcie się.
Ale tych tylko mi nie chcę za daleko wysuwać. Ci już złamani. Pięknie. Ile tu 13 zostało? Tu 160. Cofnijcie się. Bo płoszycie zwierzynę. Zamiast uciekać, albo raczej nie uciekać, tylko zamiast atakować i starać się wybić jak największą część mojej armii, to oni stoją. Pięknie. Ciekawe, gdzie tu jest generał. Chyba to ten taki najwyższy z nich. Ich został tylko...
Behold how our cowardly foe runs. It's time to press the attack.
A wy strzelajcie do ostatniego tutaj. Ta, to jest chyba generał nawet, tak mi się wydaje. Albo i nie. Albo to jest? Czy już my go zabiliśmy? Czy jeszcze poleci jedna salwa? Tak. O, chyba już se uciekną. Nie no, poczekamy jeszcze na jedną może. Tak, to jest chyba ich dowódca. Ten z pochodnią. Ile straciłem? 2%, wow. Dobra, dajmy im.
Be awed by the victory we have won here today.
Niech se uciekają. Niech se uciekają, nie będę ich gonił. Dobra, były 3 bitwy. I ten odcinek niech będzie taki krótszy i tak chyba ma trochę, chyba nawet z pół godzinki, więc zaraz się pożegnamy. Poszedł wam.
We've defeated their wretched armies. They will not see us in the forest.
Teraz tylko tak klikniemy sobie, żeby...
Come, my brothers. We will need that one.
No, postawiłem niepotrzebnie tutaj trochę, ale cóż. Przyda się na zaś.
Construction. A, zbudujmy se stajnię. A w Thranduil's Hall z drogi. Co to jest spy? A spy'a my nie chcemy na razie.
My lord speaks highly of you.
Dobra. No to tak, ja wam dziękuję za odcinek. Widzimy się już w kolejnych, gdzie znowu tych odepchniemy od naszych granic i wyruszymy sobie po tą tu wioskę, która stoi taka samotna w lesie.
Yes, my lord.
Niedługo będzie nasza, więc dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.